Kerze von Amberg.
Kiedy rodził się Kościół, młody Kościół dwa tysiące lat temu, zdarzały się spory. Jedni mówili, my jesteśmy Apollosa, my jesteśmy Pawła, my jesteśmy Kefasa. A przecież wszyscy jesteśmy Chrystusa. I tutaj uczymy się tego także podczas takich uroczystości, że wszyscy jesteśmy Chrystusowi. Kościół, który zrodził się na tych ziemiach wiele wieków temu, trwa nieustannie. Podejmujemy to dziedzictwo wypracowane przez naszych braci we wcześniejszych dziesięcioleciach i stuleciach. I wraz z braćmi narodowości niemieckiej chcemy także podjąć dar nowego błogosławionego, Księdza Gerharda Hirschfeldera, który sto trzy lata temu urodził się w naszym mieście i tu na ziemi kłodzkiej wydeptywał ścieżki ku świętości. Chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich, którzy zebrali się na tej uroczystości, od biskupa Świdnickiego, księdza profesora Ignacego Deca. Chciałbym powitać wszystkich kapłanów na czele z wielkim dziekanem katolików narodowości niemieckiej pochodzących z ziemi kłodzkiej, księdzem prałatem Franzem Jungiem, wszystkimi kapłanami, którzy przybyli do nas z Niemiec. Jak powiedziałem, podejmujemy ten wielki dar i cieszymy się razem z wami, bracia z Niemiec, nowym błogosławionym. To jest orędownik nas wszystkich. To jest nasz błogosławiony. I z taką samą siłą, z taką samą mocą będziemy zwracać się do Niego, żeby orędował w naszych sprawach, żeby przyczyniał się za nami od tronu Bożego Miłosierdzia.
Kochane siostry i kochani bracia z daleka i z bliska.
Ist es nicht etwas Großartiges, dass wir hier in Glatz, in der Taufkirche des seligen Gerhard Hirschfelder, uns zusammenfinden dürfen, um an ihn zu denken und ihn zu verehren?
To jest wielka radość, że możemy się tu w kościele, gdzie przebywał też ksiądz Hirschfelder, że my się możemy tu zbierać i radośnie wszystko przebyć.
Nun, wir hörten es schon, neunzehnhundertsieben wurde er hier schon zwei Tage nach seiner Geburt getauft.
W, w roku tysiąc dziewięćset siódmym został tu ochrzczony w tym kościele.
Von Krieg, Inflation und Nationalsozialismus und vielem schlimmen anderen war zu dieser Zeit noch nichts zu hören.
W, w czasie wojny i w czasie nacjonalsocjalizmu, to znaczy w Niemczech, jeszcze nic nie było słyszano o nim.
Wörtlich, und wir hörten es gestern schon in der Schneekapelle, der Kaplan sagte in einer Predigt, Wer, de, wer der Jugend den Glauben an Jesus Christus aus dem Herzen reißt, ist ein Verbrecher.
Kapłan Hirschfelder powiedział młodzieży, kto młodzieży ze serca tą wiarę chce wyrwać, ten bardzo ciężko grzeszy. Grzeszy.
Und so eingetaucht in das Wasser des Lebens. Und wir danken unserem seligen Gerhard Hirschfelder, dass er das Martyrium auf sich genommen hat, wozu ihn ja die Taufe befähigt hat. Wir danken ihm, wir beten zu ihm und wir verehren ihn. Amen.
Dziękujemy ojcu Hirschfelder za, za to wszystko, co on dla nas i dla całego świata przyczynił.
So segne ich diesen Gedenktafel und sein Bild im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Und der Pfarrer segnet auch.
I tą tablicę poświęconą błogosławionemu Gerhardowi Hirschfelderowi błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.